Dwaj uczniowie szli do Emaus. Nie była to ani pobożna pielgrzymka, ani zwyczajna wyprawa. Oni właściwie uciekali przed pustką, uciekali przed brakiem nadziei. Po śmierci mistrza wydawało się im, że nie ma nic, co mogłoby ich zatrzymać w Jerozolimie. Ich Pan umarł, a więc nie było go już w tym mieście, ani nigdzie indziej. Ich świat stał się pusty. Kontemplując tę nieobecność Jezusa, nawet nie zauważyli, że mają towarzysza wędrówki. Weszli z nim w żywy dialog, ale nie wiedzieli, kim jest, ani dokąd podąża. Słyszeli, jak z wielkim znawstwem wyjaśniał pisma, jak zarzucał im brak wiary, ale ich serca nawet nie drgnęły. Świadomość, kim On jest, wróciła, gdy zaczął łamać chleb. Jednak zmartwychwstały w tym momencie zniknął z im, im z oczu. Natychmiast wrócili oni do Jerozolimy, do pozostałych uczniów Jezusa, by dać świadectwo, że widzieli Go żywego, że towarzyszył im w drodze, że poznali Go przy stole, gdy wziął w swoje ręce chleb. On zgodnie z daną obietnicą jest z nami także i dziś. I nie zmieni tego nic, ani serce nieskore do wierzenia, ani oczy na uwięzi, Ani usta głoszące nieobecność Boga w świecie, ani działania zmierzające do marginalizowania religii w życiu społecznym, ani umniejszanie wagi duchowych potrzeb człowieka, ani zachęty do zdejmowania krzyży z urzędniczych ścian, ani rozporządzenia utrudniające organizowanie lekcji religii w szkołach publicznych. On jest i będzie z nami aż do skończenia świata i nikt i nic temu nie przeszkodzi. By świat uwierzył w Jego obecność pośród nas, potrzeba świadków. Czy swoją postawą przybliżamy Chrystusa naszym trudnym czasom? Czy potrafimy wszystkie cierpienia, napięcia i niepokoje przekładać na prosty i przynoszący owoc język Ewangelii? Czy widzimy potrzebę wnoszenia Ewangelii w tkankę życia społecznego przez miłość okazywaną bliźnim, przez dobro dzielone ponad podziałami, przez szerzenie pokoju? Czy też poprzestajemy na dbaniu o zewnętrzne znaki i słowne deklaracje? Jezu obecny w białym chlebie, pomóż nam stawać się świadkami Twojej miłości. Pomóż nam stawać się świadkami dobra i pokoju dla ludzi żyjących pośród chaosu. Pomóż nam być świadkami dla zmieniającego się wciąż świata.